Dzień dobry, nazywam się Andrzej Cichocki. Od prawie trzydziestu lat zajmuję się biznesem w różnych jego odsłonach. Początkowo pracowałem dla małego i średniego biznesu, później swoją karierę rozwijałem w korporacjach polskich i międzynarodowych. Piastowałem stanowiska menedżerskie i top menedżerskie. Od ponad jedenastu lat zajmuję się budowaniem grupy kapitałowej C P C. Jesteśmy grupą firm, która skupia się na rozwijaniu i osób, i biznesu. Drodzy Państwo, jeżeli jesteście przedsiębiorcami, menedżerami, liderami, osobami, które planują budować własny biznes, koniecznie zostańcie ze mną i z moimi gośćmi w każdym kolejnym odcinku tego podcastu. A podcast nazywa się Akademia Zarządzania i Przywództwa. Zapraszam gorąco. Akademia Zarządzania i Przywództwa. Tytuł odcinka: Menedżer z krótkim stażem. W swoich doświadczeniach zawodowych wielokrotnie spotkałem osoby, które stały się menedżerem i to była ich nowa droga zawodowa. To oznacza, że nigdy wcześniej menedżerem nie były. To był pierwszy awans. Bardzo często był to awans wewnętrzny, czyli osoba pracowała w organizacji już wcześniej, piastując jakieś stanowisko samodzielne, eksperckie, lub była to osoba wyrekrutowana z zewnątrz, również pracowała na stanowisku innym niż stanowisko menedżerskie. Zwykle zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku ktoś zostaje powołany na stanowisko menedżera, dlatego że osiąga ponadprzeciętne rezultaty w obszarach, którymi się zajmuje. Więc to pozwala w dużym stopniu sądzić, że taka osoba, jeżeli osiągała świetne rezultaty wcześniej, to będzie potrafiła na bazie własnych doświadczeń te rezultaty przenieść na zespół. Czy tak jest? No, zobaczymy. Będziemy wyciągali wnioski już na sam koniec podcastu. Oczywiście <laughs> te wnioski będą związane również z naszymi dotychczasowymi doświadczeniami. Więc startujemy. Skupiamy się na naszym głównym bohaterze, czyli menedżer, który wszedł do firmy, objął stanowisko menedżerskie i jest to jego pierwsze stanowisko menedżerskie. Po pierwsze, taki nowo upieczony menedżer czuje dużą wdzięczność, ale też dużą odpowiedzialność. Wdzięczność zwykle w stosunku do osoby, która pomogła mu w promocji, pomogła mu w awansie. Ta wdzięczność bardzo często wiąże się z tym, że ten ktoś nie chce zawieść osoby, która mu pomogła, która go wskazała, która go promowała. To powoduje oczywiście ogromny stres i ogromne takie napięcie u nowo powołanego menadżera, bo on chce pokazać, że na pewno ten ktoś, kto mu pomógł, się nie pomylił. Co oczywiście w praktyce bardzo często pokazuje że taki nowo powołany menedżer jest spięty. Zwyczajnie nie zwraca uwagi na otoczenie, na kontekst, tylko w przeważającej części zwraca uwagę na to, żeby kogoś nie zawieść, co nie jest dobrą drogą dla osoby, która wchodzi. Więc jest to wdzięczność i połączona z tą wdzięcznością odpowiedzialność i stres. Po drugie, taki młody człowiek, który wchodzi do organizacji, on chce pokazać całej organizacji, że wybór był prawidłowo, że zasługuje, że to nie był żaden układ, że to nie było coś, co ktoś podjął dlatego, że ktoś komuś coś powiedział i właśnie stworzono nowe stanowisko specjalnie dla nowego człowieka. Nie, taki człowiek chce pokazać, że było stanowisko, on był na tyle dobry, żeby to stanowisko dostać i teraz właśnie pracując na danym stanowisku potwierdza to, że był na tyle dobry. Skupia się na swojej pracy i chce udowodnić całej organizacji, że to nie pomyłka, że to totalnie właściwy wybór. No więc czasami organizacja to zauważy, czasami nie, czasami zależy to od tego, w jaki sposób to nowy nabytek pokazuje. No oczywiście później pojawia się wielka motywacja takiego nowego menadżera, żeby rzeczywiście to, co sobie obiecał i zaplanował, żeby pokazać, więc jest tak naprawdę zmotywowany bardzo do tego, żeby osiągać określone rezultaty. Niestety ta motywacja często związana jest z tak zwanymi klapkami na oczach, czyli człowiek nie widzi nic więcej. On tylko widzi to, że powinien coś osiągnąć, coś, do czego został zobowiązany i musi to zrobić za wszelką cenę, bo tym sposobem udowodni, że wybór został dokonany prawidłowo. No i oczywiście jest jeszcze przynajmniej jedna myśl w głowie takiego człowieka. Skoro zostałem powołany na stanowisko menadżera, to dlatego, że jestem świetny. Ja naprawdę jestem, ale jestem kot. Po prostu przecież miałem takie rezultaty, wszyscy to zobaczyli, cała organizacja poprzednia, a w ogóle ten mój poprzedni szef to mnie nie chciał puścić. Obiecywał mi różne bardzo intratne propozycje mi składał, więc ja naprawdę jestem świetny. No i znowu nie ma w tym nic złego. Ja bardzo często w pracy jeden na jeden podaję taki przykład, no ktoś biega maratony, ktoś biega sprint. Jeden i drugi może być świetny w swoich dyscyplinach, ale to wcale nie oznacza, że zmieniając dyscyplinę będzie równie świetny. Dlatego nie zawsze świetny sprzedawca jest świetnym menedżerem, no bo to są różne dyscypliny. Wracamy do naszego głównego bohatera, czyli menadżera, który właśnie objął nowe stanowisko, nową rolę w biznesie i ma duży mętlik w głowie. Bo rzeczywiście tak jest. I teraz z mojej perspektywy i z moich doświadczeń wynika, że taki menedżer popełnia Mnóstwo błędów. Ja się skupię dzisiaj na kilku błędach młodego menedżera. Chcąc je uwypuklić, no po prostu o nich opowiem. Z mojej perspektywy i z moich doświadczeń wynika, że najczęstszym błędem takiego nowo powołanego menadżera, takiego świeżaka, jest między innymi to, że jest nastawiony tylko i wyłącznie na wyniki. Nastawienie tylko i wyłącznie na wyniki oczywiście jest świetną sprawą i pracodawca zwykle jest zadowolony, natomiast musimy pamiętać już jako doświadczone osoby, że nastawienie tylko i wyłącznie na wyniki tak naprawdę pokazuje, że pierwiastek ludzki zanika. Nastawienie tylko na wyniki powoduje to, że człowiek skupia się tylko i wyłącznie na tym, żeby dowieść określony rezultat, zapomina o sposobach i o człowieku, który zwykle musi ten wynik dowieść. Ważniejszy się staje dla takiego młodego menadżera to wszystko, co jest związane z rezultatem, niż sam człowiek, niż same tło, niż samo otoczenie. Patrzy na cyferki, a danego człowieka, który to szczególnie widać w działach sprzedaży, traktuje jako trybik. Więc skupienie się tylko i wyłącznie na wyniku powoduje w krótkim czasie zwykle zrealizowanie tego wyniku. Natomiast w długim czasie, jeżeli taki menedżer nie ocknie się, nie dostanie odpowiedniego feedbacku od swojego przełożonego lub od organizacji, zwykle zespół staje się coraz trudniejszy w prowadzeniu, zwykle ludzie szukają sobie innych miejsc pracy i odchodzą. Więc nastawienie na wyniki super, podstawowa sprawa, ale nie może być jedyną sprawą związaną z obszarem działania młodego menadżera. Drugi błąd, który bardzo często popełnia młody menedżer, jest błąd wynikający z jego braku doświadczenia w obszarze szacowania kosztów i konsekwencji swoich działań. No bo jak jest skupiony tylko i wyłącznie na wyniku, to często podejmuje decyzje, które być może zbliżają go do tego wyniku, czyli ma na przykład sprzedać za dziesięć tysięcy, za sto tysięcy, za dziesięć milionów. Wartość nie ma znaczenia w tym momencie. Jest jakaś kwota do osiągnięcia i on ją osiąga, <laughs> można by powiedzieć, za Machiawellim, za wszelką cenę. Czyli nie patrząc na koszty, nie przewidując tego, co to spowoduje, jakie będą konsekwencje. Wiecie, sam miałem kiedyś takie doświadczenie, kiedy dla jednej z firm byłem menedżerem, no, dyrektorem handlowym, tak to się wtedy nazywało, i żeśmy ściągali towar z Chin. No nic nowego. Ściągaliśmy ten towar z Chin i ten towar w zasadzie on przyjeżdżał i w ciągu trzech tygodni się sprzedawał cały. No i okazało się, że można było śmiało wyciągnąć większą marżowość z niego, natomiast dla mnie liczył się wtedy wynik, głównie wynik, jeżeli chodzi o wielkość sprzedaży, no i o to, żeby to szybko rotowało. W ogóle nie założyłem tego, że przecież następny kontener to kolejne dwa miesiące, że będzie dziura w dostawach i tak dalej, i tak dalej. Nie potrafiłem przewidzieć konsekwencji tego, co się wydarzy. Natomiast Też nie potrafiłem przewidzieć tego, że to może być bardziej opłacalny biznes. Po prostu przyłożyłem miarę taką jak wcześniej, czyli własną, no i tak poszedłem. Więc rzeczywiście to się często zdarza, że młody menedżer ze względu na brak doświadczenia, ze względu na to, że nigdy nie miał styku z danym case'em, no nie potrafi dość dobrze czy precyzyjnie oszacować ani kosztów, ani konsekwencji. To był drugi błąd. Trzecim błędem młodego menadżera jest po prostu komunikacja, albo mówiąc precyzyjniej, nieprawidłowa komunikacja. Ktoś powie, no tak, ale co tu się komunikować? No komunikacja jest jakby kluczem do tego, żeby zarządzanie i prowadzenie zespołu było skuteczne. No bo przecież komunikujemy cele. Po pierwsze, jeżeli taki młody menedżer nie potrafi przedstawić celu w sposób klarowny, no to tym bardziej w sposób klarowny nie potrafi go delegować, nie potrafi go zmierzyć, nie potrafi go sprawdzić, nie potrafi go egzekwować, bo wszystko jest nieklarowne. Więc po pierwsze, klarowne przedstawienie celów, po drugie, klarowne odpowiedzialności, po trzecie, klarowne udzielanie feedbacku. Przecież jako menedżer musimy udzielać feedbacku swoim ludziom, ale musimy też potrafić brać feedback od nich i od organizacji. Zadanie menadżera jest to, żeby komunikował się w taki sposób, żeby jego rozmówcy, czyli jego otoczenie rozumiało, co on ma im do zakomunikowania. Komunikacja nieprawidłowa ma gigantyczne znaczenie, bo okazuje się, że menedżer coś innego rozumiał i czegoś innego oczekiwał niż dostał. A błąd jest tylko jeden – komunikacja. Czwartym błędem, on się pojawia szczególnie wtedy, kiedy jest to nominacja wewnętrzna, jest tak zwany chaos. Chaos albo inaczej utrzymanie dotychczasowego status quo. Co mam na myśli? Bardzo często okazuje się, że jest jakiś zespół ludzi, szef tego zespołu odszedł, no trzeba powołać nowego. I rzeczywiście robi się promocję wewnętrzną. Wchodzi człowiek, który wcześniej sprawdzał się na jakimś stanowisku eksperckim, czy to sprzedażowym, czy marketingowym, czy innym, no i on zostaje szefem nagle zespołu. Robił przecież jeszcze wczoraj ten biznes razem ze swoimi kolegami i koleżankami. Dzisiaj jest ich szefem. Wskakuje zupełnie w nową rolę. I teraz taki młody człowiek często popełnia błąd, bo mówi: okej, słuchajcie, nic się nie zmienia, nadal jesteśmy kumplami, znamy się, przecież tyle czasu to robiliśmy, to, że ja jestem kierownikiem, to nie ma takiego wielkiego znaczenia dla naszej pracy. No i próbuje racjonalizować, ale też uzasadniać to, żeby jego znajomi, koledzy, koleżanki, być może przyjaciele w ogóle się nie przejmowali tym, że on został szefem, bo nic się nie zmieni. Czyli tak naprawdę próbuje funkcjonować tak jakby nigdy nic. Ale prawda jest taka, że się bardzo dużo zmienił, bo wczoraj on był jednym z ekspertów i odpowiadał tylko za swój wynik. Dzisiaj On odpowiada za wynik całego zespołu. Więc nie można powiedzieć, że się nic nie zmieniło. Skoro odpowiadam za wynik całego zespołu, to muszę ten wynik dowieść, to muszę potrafić oczekiwać, to muszę potrafić sprawdzać, to muszę potrafić wymagać, to muszę potrafić motywować, to muszę potrafić wlać w tych ludzi entuzjazm, ale też być czasami ostrym. Nie jestem już tym samym kolegą, który poszedł wcześniej kiedyś tam na piwo i się śmiał z byłego szefa. Jestem tym szefem, więc moja sytuacja bardzo mocno się zmieniła. To oznacza, że nie da się utrzymać tak naprawdę dotychczasowego status quo, jeżeli nowo powołany menedżer chce być menedżerem efektywnym. Kolejny błąd to kłopoty z delegowaniem zadań. Kłopoty z delegowaniem zadań bardzo często wynikają z tego, że po prostu nikt menedżera nie nauczył jeszcze, jak to robić, bo wcześniej on dostawał zadania, on je miał zrealizować, on je realizował. A zwykle dlatego, że je realizował, no to właśnie został wybrany na menadżera, bo realizował je lepiej niż inni, więc on patrzy przez pryzmat własnych doświadczeń. On chciałby, żeby zespół patrzył tak jak on, więc nie przykłada należytej uważności do tego, żeby przy delegowaniu zadań te zadania były na pewno tak samo zrozumiane przez wszystkich. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ze względu na to, że jest zestresowany i czuje odpowiedzialność tego, że przecież wszedł i to początek i musi dowieść rezultat i żeby nie zawieść swoich przełożonych, żeby nie zawieść organizacji, żeby nie zawieść osoby, która pomogła mu w promocji, w promocji i samego siebie. Często mówi, ok, to ja to zrobię, bo ja to robiłem super, świetnie. No i często tak jest, robi to, tak? Robi, bo rzeczywiście był świetnym sprzedawcą, świetnym marketerem, świetnym ekspertem w innym obszarze. Robi to i jest to zrobione, natomiast to absolutnie nie jest jego rola w tym momencie, bo jego rolą jest skupienie się na ludziach, na tym, żeby jego zespół robił równie dobrze jak on albo lepiej niż on rzeczy, które są w obszarze działania zespołu. To jest kwestia nauczenia się. Kolejna sprawa związana z błędem to jest pierwsze sto dni. I tutaj to jest sytuacja związana z każdym menadżerem, bez względu na to, czy pierwszy raz zostajesz menadżerem, czy jesteś menedżerem z długim stażem, wchodząc w nową rolę, wchodząc do organizacji, tak naprawdę przez pierwsze sto dni ludzie zwracają na ciebie uwagę. Zwracają uwagę na to, co zrobisz. Jeżeli w tym czasie robisz jakieś konkretne zmiany, pojawiają się zmiany, dzieje się coś nowego, nadajesz nowe kierunki, wrzucasz nowe standardy. To jest to, czego tak naprawdę organizacji potrzeba. Jeżeli w ciągu pierwszych stu dni ty będziesz się tylko przyglądał, a często jest tak, że słaby menedżer, który wchodzi, on się przygląda. Dlaczego? No bo on sobie myśli, nie no tamtego zwolnili, to ja muszę zobaczyć, jakie błędy były, po to, żeby samemu ich nie popełnić, a jak ich nie popełnię, no to w ogóle będzie super. I najpierw muszę dobrze przeanalizować, a później dopiero będę wprowadzał zmiany. I oczywiście nie ma w tym nic złego, żeby najpierw analizować, później wprowadzać zmiany. Natomiast nie można tego przeciągać. sto dni jest to taki okres, w którym powinieneś zacząć już realnie działać, bo cała organizacja ci się przygląda. Jeżeli nie zaczniesz wprowadzać zmian, nikt w organizacji już nie będzie wierzył, że jakiekolwiek or-, zmiany organizacyjne, czy personalne, czy jeżeli chodzi o standardy, zostaną wdrożone. Kolejny błąd to jest to, że nowo powołany menedżer często patrzy przez swój pryzmat, tylko i wyłącznie. Powiedzmy, jeżeli on był nauczony w określony sposób sprzedawać, to on uważa, że ten sposób sprzedaży jest najlepszy, jest jedyny. Czyli tak naprawdę patrzy przez pryzmat własnych doświadczeń. Przez pryzmat własnych doświadczeń i tak chce, żeby inni robili. Znowu podam Wam przykład z własnego doświadczenia, przykład, który pokazuje mi, <laughs> jak można być świetnym w czymś, a pomimo tego zamykać ludzi. I nie chodzi mi o zamykanie ich w więzieniu. Kiedy budowałem swój pierwszy zespół w, na rynku finansowym, no to awansowałem dokładnie tak jak w przypadku, który omawiam, dlatego że miałem świetne wyniki. Moi koledzy sprzedawali po dwa produkty miesięcznie, ja sprzedawałem dwanaście. Kiedy zostałem powołany na stanowisko menadżera, zacząłem rekrutować. No oczywiście dokładnie te same odczucia mi towarzyszyły. Chciałem pokazać, że nie zawiodę, chciałem pokazać, że to była dobra decyzja. Więc skupiałem się na wyniku, bardziej na wyniku niż na ludziach. Chętnie chodziłem z nimi w teren. Oni robili swoje błędy, a ja wtedy z uśmiechem na twarzy przejmowałem stery i domykałem. Doprowadzałem do tego, że była transakcja zawarta. Oczywiście moi szefowie byli zadowoleni, no bo tam jakiś rezultat był dowożony, ten, który był założony. Natomiast e, po którymś takim zamknięciu spytałem się swojego współpracownika, i jak podobało ci się? On mówi, tak, super było. Ja tak nigdy nie będę potrafił. Wiecie, i to był moment, kiedy jakbym dostał tak naprawdę obuchem w głowę, bo zdałem sobie sprawę, że to, że ja w taki sposób robię, to ja tak naprawdę zamykam ludzi. Ja nie pozwalam im rozwinąć ich kompetencji, ich własnego potencjału. Oczywiście szybko to zweryfikowałem i później zawsze to ludzie, nawet jak się topili, to oni prowadzili spotkanie po to, żeby po takim spotkaniu dostać ode mnie feedback. Zrobiłeś to dobrze, to dobrze, nad tym trzeba popracować, to jest super. Dzięki takiej pracy, czyli komunikacji właściwej, człowiek dostawał feedback, który pozwalał mu budować jego styl, nie mój styl. On budował swój styl, bo wiedział, że w tym jest dobry, w tym jest dobry, w tym jest dobry i że ma jakieś obszary do poprawy. Dopiero za którymś razem pokazywałem, jak ja sprzedaję i wtedy on brał sobie coś ode mnie, ale nie całego mnie, tylko coś. To pozwalało mu zbudować jego niepowtarzalny sposób sprzedaży, dlatego że każdy z nas jest inny, więc kopiowanie na siłę kogoś nie ma totalnie sensu. Nieważne, czy to jest to sprzedaż, czy jest to marketing, jesteśmy indywidualnościami i tak naprawdę w tym jest nasza wielka siła. I takim Kolejnym błędem menedżerskim jest przykładanie dwóch miar. Co mam na myśli? Często taki młody menedżer, który nie za bardzo wszedł w organizację i nie do końca sobie radzi z realizacją tego, co przed nim postawiono, idzie do swojego szefa i mówi: szefie, ja naprawdę chciałem, robiłem wszystko, co było w mojej mocy, ale oni tego nie zrobili, oni nie słuchali, oni nie dowieźli, oni zrobili po swojemu. Więc tak naprawdę ten ktoś, kto jest menedżerem, po pierwsze nie potrafi wziąć odpowiedzialności za zespół, co jest błędem, o tym sobie już mówiliśmy, ale po drugie przykłada różne miary. Zobaczcie, co on powiedział. Szefie, ja chciałem. Czyli siebie przedstawia i do siebie przykłada miarę intencji. Natomiast już do zespołu przykłada miarę rezultatu. Są to dwie różne miary. Jeżeli młody menedżer nie zda sobie sprawy, że to jest E, gigantyczny błąd i być może on tego nie zauważa, ale zespół na pewno i jego przełożony na pewno to zauważa, no to tak naprawdę jako menedżer się nie, nie rozwinie, a jego kariera szybko się skończy. I pewnie można byłoby o tych błędach mówić jeszcze dużo. Natomiast jest jeszcze jedna sprawa, mega istotna w sytuacji, kiedy młody człowiek wchodzi do organizacji i nigdy nie miał doświadczenia. Jest to sytuacja związana tak naprawdę z organizacją jego przełożonym. Z moich doświadczeń największym błędem jest to, że organizacja lub jego przełożony nie mają przygotowanego właściwego procesu wdrażania. Drodzy Państwo, doskonale wiemy, że nie każdy z nas jest samorodkiem, nie każdy z nas jest perełką, która wchodzi w organizację, doskonale się odnajduje i od razu sobie daje ze wszystkim radę. Ja znam wielu menedżerów, którzy takimi perełkami nie byli, ale właśnie dlatego, że zostali w sposób właściwy wdrożeni, są świetnymi menedżerami, doskonale realizują zadania, skupiają się na tym, co mają zrobić i to wszystko działa. Jest to zasługa dobrego wdrożenia, ale znam również menedżerów, którzy mieli potencjał większy niż inni, a nie zostali w sposób właściwy wdrożeni do organizacji i niestety nie zdążyli pokazać tego, na co ich stać. Więc wdrożenie jest totalnym obowiązkiem organizacji i przełożonego. Jeżeli jest właściwe wdrożenie, to większość z tych błędów, o których mówiłem, nie jest popełnianych. Wdrożenie polega na tym, że biorę człowieka i pokazuję mu, w jaki sposób ta organizacja funkcjonuje. Zapoznaję go z kulturą organizacyjną, nie z hasłami na ścianie. Oczywiście hasła na ścianie, misja, wizja, to wszystko jest ważne, ale tylko wtedy, jeżeli to znajduje odzwierciedlenie w kulturze organizacyjnej, czyli w tym, jak firma żyje. Jeżeli hasła na ścianie mówią coś innego niż człowiek obserwuje w organizacji, to znaczy, że to, co jest na ścianie, jest tylko bezużytecznym hasłem, a praktyka i życie robią swoje. Chciałbym zwrócić tu szczególną uwagę dla osób, które budują biznes, budują zespoły, budują całe organizacje, żeby przyłożyć bardzo dużą uwagę do samego sposobu wdrażania. Wdrażanie jest jakby kluczową sprawą do tego, aby ten biznes się rozwijał, do tego, żeby człowiek, którego, zobaczcie, poświęciliśmy ileś czasu, szukaliśmy go na rynku, znaleźliśmy, przepuściliśmy przez różne testy, być może przepuściliśmy go wewnątrz organizacji przez różne assessmenty, developmenty, inne narzędzia, po to, żeby go przyjąć na pokład i nic z nim więcej nie zrobić. No, totalny błąd, totalnie to się nie opłaca ani organizacji, ani takiemu menedżerowi. Tak naprawdę nie jest to opłacalne dla nikogo. Natomiast w sytuacji, kiedy zajmujemy się wdrożeniem, człowiek jest wdrożony step by step i w narzędzia, i w kulturę organizacyjną, w jego obowiązki, dostaje w sposób należyty cele, w taki sposób, że je rozumie, on wtedy wie, jak je przekazywać dalej. No, wtedy mamy czysty układ win-win, czyli tak naprawdę każdy z nas wygrywa. I to jest bardzo istotny element, jeżeli chodzi o to, jak można spowodować, żeby menedżer, który wchodzi do organizacji, tych błędów robił mniej. I podam jeszcze na koniec przykład właśnie takiego niewłaściwego wdrożenia człowieka, który sam popełniłem tak naprawdę, dlatego że wydawało mi się, że ten człowiek sobie poradzi. Ja już pracowałem wtedy w korporacji, już byłem, można by powiedzieć, no, doświadczonym menedżerem, doświadczonym liderem. Potrzebowałem wprowadzić człowieka, który zajmie mi się obszarem sprzedaży, a że ja się na sprzedaży dość dobrze znam, no bo wcześniej na takich stanowiskach funkcjonowałem, więc byłem przekonany, że spokojnie tutaj ja nie ma problemu, jak coś to ja wiem, a widziałem tego człowieka na innych stanowiskach, na stanowiskach dyrektorów regionalnych, w innych organizacjach. Tam sobie świetnie radził, ale tu miał zająć się całym departamentem, całą dystrybucją. Więc założyłem, że na pewno sobie poradzi, bo przecież wcześniej sobie radził. Wcześniej jego ogromną siłą było to, że potrafił pokazać, jak określone rzeczy zrobić. Potrafił tych ludzi w regionie przeszkolić, potrafił zaprezentować określone techniki. No i wchodząc w nową rolę, ja mu powiedziałem, słuchaj, to jest na pewno twoja mocna strona, warto to wykorzystywać. Natomiast no, nie powiedziałem mu, co zrobić więcej, nie powiedziałem mu, jak powinno to wyglądać dalej. Nie sprecyzowałem do końca oczekiwań, bo byłem przekonany, że on te oczekiwanie zna. Skoro dostał plany, które są do zrealizowania, no to dostał wszystko. Okazało się to błędnym założeniem, ponieważ on, obejmując to nowe stanowisko, które różniło się od poprzedniego, absolutnie sobie nie poradził. Pracował tam jak wcześniej, tak jak byłby takim regionalnym, takim trenerem, takim sprzedawcą trochę, łączył w sobie te funkcje, natomiast było zero egzekucji. Wiecie, to jest tak, że jak nie postawisz pewnych standardów od samego początku w określony sposób, no to funkcjonują te standardy, które były wcześniej, albo żadne. I ten człowiek, którego powołałem, po prostu przez organizację, przez jego podwładnych był postrzegany jako trener, nie jako szef, nie jako ktoś, kto potrafi zrobić rezultat, wziąć odpowiedzialność, zawalczyć, kto potrafi ich powieść do przodu. Nie, był postrzegany jako ktoś, kto potrafi ich nauczyć. To tyle. Więc tak naprawdę musieliśmy się rozstać. Jego błąd, mój błąd. Musieliśmy się rozstać. Dlaczego? No dlatego, że po pierwsze błędnie założyłem, że sobie poradzi, ponieważ wcześniej sobie radził, ale zupełnie na innym stanowisku. Kolejny błąd, błędnie założyłem, że skoro ja się rozwijałem, no bo prawda jest taka, że ja nigdy nie miałem porządnego wdrożenia, a zawsze sobie na tych stanowiskach radziłem, dlatego też awansowałem na wyższe. Więc założyłem, przyłożyłem swój pryzmat, błąd, o którym już wcześniej wam mówiłem, że skoro ja sobie poradziłem i ja się rozwijałem, to on na pewno też. No okazało się, że nie, że nie każdy ma jakiś taki ciąg do rozwoju, nie każdy lubi się rozwijać. Niektórzy po prostu rozwijają się wtedy, kiedy mają wskazane określone obszary do rozwoju. No i ten najważniejszy błąd, który popełniłem, po prostu nie wdrożyłem go. Zabrakło wdrożenia. Więc podsumowując, nowa osoba, która wchodzi do organizacji, po pierwsze ma bałagan w głowie, ciąży na nim ogromna odpowiedzialność, stres. To się wszystko łączy z tym, że jest brak doświadczenia i popełnianie wielu błędów. To, co my jako osoby bardziej doświadczone możemy zrobić, rekrutując, wprowadzając kogoś na stanowisko menedżerskie, to zapewnić mega dobre wdrożenie pracownika. Jeżeli wdrożymy takiego menedżera w sposób właściwy, to później mamy dużo, dużo mniej problemów. Jeżeli nie wdrożymy go w ogóle lub wdrożymy go w sposób niewłaściwy, to mamy bardzo dużo problemów, bardzo dużą stratę finansową i czasową. To w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o młodego menadżera i same case'y, które są z nim związane. Oczywiście tematyka będzie jeszcze rozwijana w różnych płaszczyznach, natomiast na dzień dzisiejszy serdecznie Państwu dziękuję i gorąco zapraszam do tego, żebyście komentowali, żebyście zadawali pytania, żebyście pisali pod tym podcastem i oczywiście, żebyście towarzyszyli mi podczas kolejnego spotkania. Dziękuję bardzo.